Cześć, z tej strony Dronfir. A dzisiaj tak bez zbędnego gadania, trzecia część Henry Stickmin. Tym razem Henry Stickmin, kradzież diamentu. Play. Kradzież diamentu. Również stworzona przez... Znaczy stworzona przez Puffball United. Nie wiem, jak się to do końca czyta. A stworzona, właśnie wypuszczona na stickpage.com. Przepraszam, że dzisiaj tak troszkę bez werwy, ale każdy może mieć gorszy dzień, lepszy dzień, a ja dzisiaj jestem zmęczony po dzisiejszym dniu bardzo. Medale. Dobra, nie przedłużajmy, nie jestem dzisiaj w nastroju do gadania. Szczególnie kiedy wiem, jeżeli wiem, że i tak nikt tego nie ogląda.
As the mayor, I hereby declare the Tunisian Archaeological Exhibit open.
Tak jak widzieliśmy, otwarta wystawa. Powiedział pan, że jest otwarta wystawa i od razu dolary w oczach się pojawiają i wszystko w ogóle, jak ktoś widzi możliwość zarobienia. Tak, więc mamy tak trzy opcje. Trzy opcje są do przejścia gry. Jeden to jest chyba agresywny mod. Tutaj ten cichy, kiedy go zrobimy, on się otwiera na... Ten cichy otwiera się na dwie opcje. Jedna to jest cichy, cichy, a druga opcja to jest cichy, która przemienia się potem w zakończenie gry epicki. I myślę, że zrobimy sobie cichy, agresywny, epicki. Wiadomo, największy rozpierdol zawsze na koniec. Oczywiście 100% fejkowo, żeby pokazać wszystko.
Tak, mam szczęście. Nie sądzę. No ja też chciałbym polecieć w kosmos, ale chyba raczej nie w taki sposób. A wydawać by się mogło, że widzimy tutaj, udało się, ale w każdej części, znaczy w każdej części, no, na razie mamy dwie na swoim koncie, ale zawsze tam teleport był i on zawsze był, nas wywalało gdzieś Bóg wie gdzie i zawsze był to fail, ale tutaj widać jest jednak nie. No bo tam dalej weszło, tylko nie. Wygląda, jakby w tego strażnika to wleciało i znikło na nim, ale to tam dalej wleciało w tamto wejście. Dobra, przepraszam. Dobra.
Falcon
I chuj.
Punch!
Tak, a tak to wygląda w praktyce. Tak to wygląda, jakbym ja na przykład chciał to zrobić. A tak to wygląda. W sumie nie wiem, z czego to jest Falcon Punch. Pewnie z jakiegoś anime albo z czegoś typu Naruto, coś z tego typu filmów. Nigdy nie oglądałem takich filmów. Wiem, zawsze tam na jakichś kreskówkach, na jakichś kanałach z kreskówkami zawsze szło tego typu filmy, ale nigdy ich nie oglądałem. Takie chińskie anime.
What?
Tak. Ciężko jest zobaczyć cokolwiek, kiedy jest się niewidzialnym. No nie wiem. To zależy od tego, jaką wizję ma twórca, czy chce, żeby było, że normalnie jesteśmy niewidzialni i widzimy wszystko, czy Znaczy, no tak najczęściej jest tak, że wszystko widzimy. No tutaj widać twórcy chcieli sfailować i najwidoczniej Stickmin Henry nie widział. Nie widział nic, no, był tak samo niewidzialny i tak samo nic nie widział.
Oh, look, Penny.
Penny.
Portal. Nawiązanie do portala? Jak najbardziej. Ej, ale czekajcie. Gdzie on strzelił w to? Strzelił tu, czyli sam diamont powinien wpaść. Patrzcie, tutaj spada teraz diamont. Diament. No, czyli ta cała podstawka tam ona powinna stać. Czyli jakby spadł teraz, to by wpadł na tą podstawkę. Ona by się rozbiła. Ona by się rozbiła tak jak w tym zakończeniu. No widzicie, ona się tutaj rozbiła. I ten. I po prostu zacząłby wyć alarm, a on by tak sobie latał w dół i w górę, tam przyjechałaby policja. I on by tak spadł i by potem mędrkowali, jak go wyciągnąć. Ale nie zdążyliby, bo pewnie przyjechaliby jacyś goście z rządowi i by ten... I by powiedzieli, że tu się nic nie stało. Zmanipulowaliby opinię publiczną i byłoby, że się tutaj nic nie stało, a oni by badali, co to jest za zjawisko pewnie. Tak by było. <laughs> Właśnie, no, nawet śmieszne są te opcje, tak. Mamy Hammer i laser, tak? Każdy myśli, że to jest dobre, to jest złe, ale nie, jak grałem w to pierwszy raz, to nawet tak patrzę, laser, Hammer, nie wiadomo, jedna odpowiednia opcja, ale tak sobie pomyślałem, a jak mam do wyboru takie dwie skrajne opcje, no to już wiemy, że odpowiednią opcją będzie to i wiedziałem od razu, że to jest dobra opcja. Głupie. A ciężko, nie oceniajmy może tej gry, bo to wiadomo, przeglądarkowa taka gra. <laughs> Ode mnie. Ja bym sobie mógł trochę popitolić. Zeus Rage. A właśnie, czekajcie, czekajcie. Moment. Bo wiem, że jest... Jeszcze raz do tego wrócę. O, za to. Jak się kliknie na obraz, trzeba kliknąć na wszystkie obrazy w grze i wtedy dostaje achievement jest taki. Czy ser był, to zjedliśmy, nic się nie stało. Bo co miałoby się stać?
And after that, they just up and arrested him.
Już to jest tylko tak.
Whoa, really? Yeah.
Znając tą grę, to mogłoby się stać wszystko.
No, po prostu skoczmy. I chuj. No tak, wiadomo. Heavy diamond, ale pewnie spadlibyśmy mu na łeb. Złamalibyśmy mu kark. No i w sumie spoko, moglibyśmy biec dalej. Tam z poprzednich opcji było widać, że ten diament jest dosyć solidny. Bo wiele razy gdzieś tam spadł, gdzieś tam my na niego spadliśmy i widać było, że się nie rozwalał. Zresztą diament by się tak łatwo nie rozbił. Tak. No tak. Jakby to wyglądało, gdybyśmy naprawdę dostali do ręki karabin? Może się dowiemy, może nie.
What?
No, mamy pierwszą drogę. Tak, mamy pierwszą drogę, to jest droga w takiej wersji po cichu, na takiego typowego spaja. Jak widać, tutaj jesteśmy bogaci, jest nitro. Wszyscy się cieszymy, to teraz jedziemy robić rozpierdol. W sumie nie wiem nawet, ile to się nagrywa. Miałem to kontrolować, ale jakoś mi się nie chce. No co zabity przekroczyło jakieś. To może K. Jump. No są zawsze takie docinki z no właśnie tego typu, ale no jakby chcieli, to byśmy pewnie, jakby twórcy chcieli, żeby to była dobra opcja, to byśmy normalnie spadli na nogi. A nie, że za szybko jedzie.
Whoa. We got a breach headed towards the medieval section. Roger that. We're preparing to engage, over.
Whoa. <laughs> Whoa.
Sobie przejdziemy. Dobra.
Whoa.
Nie było to za mądre. Szczególnie, że wiemy, jaki był ciężki z poprzedniego faila, kiedy próbowaliśmy przeskoczyć strażnika. A w sumie, nie sprawdziłem.
And after that, they just up and arrested him.
W sumie nie wiem, czy tam można było czasówka, żeby coś się stało, żeby ktoś przyszedł na przykład.
Whoa, really? Yeah, that's when I decided I should probably get a different job. I figured night guarding is much less dangerous than driving a... Crap.
Ale mamy to w GTA.
<laughs> Wait.
Mam. No jak nic nie zrobimy?
Nice shot.
Jest shot. Jest your...
No, Johnny! Officer down, repeat, officer down!
Serdeczny rok. Ja chcę headshoty.
Wank 'em out of your head, wanker!
A nie powiedział headshot. Tu jest boom headshot. Serio nie powiedział headshot? No, żałosna gra. Żałosna jest ta gra. Można powiedzieć tak.
No, Johnny! Officer down, repeat, officer down!
Czystego tekstu w takiej sytuacji. Jestem wpięty.
No,
Dlaczego? Ja też nie wiem do końca, jak zmienić. Nie wiem, czy to. Chyba mi się przyczyta. Nie wiem, niestety sprawdzić.
Johnny! Officer down, repeat, officer down!
Helikopter zgubiony. Tak samo jak zwykle gubimy helikopter.
Sir, place your hands where I can see them. If you do not... Huh? Bribery is a federal offense, sir.
<laughs> That's usually work.
Sir, place your hands where I can see them. If you do not comply, I will be forced to fire upon you. You leave me no choice, sir.
Dude, do something.
Sir, place your hands where I can see them.
Dobra, zrobię to.
Sir, place your hands where I can see them. If you do not comply, I will be forced to fire upon you.
Jesteśmy przyczepieni do diamentu, cały czas pamiętajmy. Mamy Figure'a zrobionego. Tutaj możemy zaobserwować. O, tutaj jest miłość, ale nie można bardzo co zrobić teraz z tym. No tak jest. Czasami się udało się nam zdobyć, ale nie wiadomo co za bardzo co z tym zrobić. Tylko już ten zaczęło nam przez to wszystko diament sam sobie zaczął mieć dla nas jakąś wartość. Nie mam już nic innego, skoro nas ścigają. Teraz. Najlepsze zakończenie. Znaczy no, czy najlepsze? W sumie nie wiem. Wiem, że w realnym życiu najlepsze byłoby oczywiście zakończenie na spaja, ale to zakończenie tutaj to też się kończy tak, że nas nie ściga. Zdobywamy diament w dość epicki sposób, a nie jesteśmy też ścigani przez policję. Teraz zobaczcie sami dlaczego i wam mogę nawet powiedzieć później dlaczego. Świetnie. Standardowo w każdej części. Nie, nie będę skipował. Się przestraszyłem tego na początku.
Mam kolejne nawiązanie do...
Yeah, so apparently there's something in that cake, and he used it to escape.
Nie wiem, nigdy nie grałem w Minecrafta.
And then I got fired.
Tak na poważnie.
Pretty lame, huh? Yeah, I don't really like this. Please shut up. Oh, <laughs> I was just trying to have a conversation, you know, since, I mean, we're partners, so I just...
Czy to <laughs>
Yeah, so apparently there's something in that cake, and he used it to escape.
To jest głupie. Nie być tego tutaj, tej cutscenki.
And then I got fired. Pretty lame, huh? Yeah, I don't really like this. Please shut up. Oh, <laughs> I was just trying to have a conversation.
To dużo czasu schodzi. No właśnie, tak na pewno będzie taka bomba stała w muzeum.
Yeah, so apparently there's something in that cake, and he used it to escape.
Szczególnie, że tutaj przed chwilą wybuchło. Jak był wybuch od Creepera, to na pewno...
And then I got fired. Pretty lame, huh? Yeah, I don't really like this.
Skoro teraz nie wybuchła, to na pewno teraz też nie wybuchnie.
Please shut up. Oh, <laughs> I was just trying to have a conversation, you know, since, I mean, we're partners, so I just wanted to get...
Zastanawiam właśnie, co by taka bomba nie. A ten samolot lata, też chyba lepiej nie latać.
I gotta warn someone.
Typowy. Pomyśl. Ale patrz, patrz, nie reaguje nadal, nie zobaczy nas. Ale nie reaguje. Tutaj się nie skapnął, dziwne w sumie. Od 50% szans mamy. No nie mamy władzy niestety nad takimi organizmami. Są jakieś nawiązania, ale tak... W sumie nie wiem do końca, do czego to jest nawiązanie. To oczywiście wiem, to też oczywiście wiem, do czego jest. To nie jestem pewien, czy to nie jest do... Albo nie, dobra, może nie będę próbował zgadywać. Tak, to zrobię tak? Dobra. Dużo od razu przeniknę. To jest normalne coś w końcu. O, cześć, gaśmy to, gaśmy to. Jak zawsze, gaśmy to. Zawsze w Windowsie tak. Jak się takie coś w Windowsie XP działo, to zawsze pojawiało się milion takich ikonek i zawsze próbowałeś wszystkie gasić, nie? No i ja tak miałem.
Serdeczny Mario Bros. Pamiętamy.
Sir? You might want to come look at this. I'm getting chaos readings at 10.6.
Się przesunę.
It's coming from the museum. My God. It's over 9? Yeah. I'm leaving this decision up to you, Corporal. Just hit one of those buttons to deal with this pressing situation. Who's watching TV? Get back to work! Well, sorry, Chief. I'm going back to work.
Tak. Tu mamy. Bomba nuklearna. Coś mocniejszego. To teraz tutaj zaraz zobaczcie. W sumie nie wiedziałem, o co chodzi. Więc wpisałem to po prostu na Google. Na Google to po prostu wpisałem to 1337 przez 0. Wpisałem to w Google. Na Google wyskoczył mi filmik na YouTubie. Właśnie, że gość wpisał w kalkulatorze właśnie 1370 podzielić przez 0 i tam kalkulator napisał nieskończoność. Nie wiem, czy to fake, możecie sobie sprawdzić na swoich kalkulatorach i mi napisać w komentarzu. Ale i tak nikt tego nie ogląda, więc mi nie napisze w komentarzu.
Uciekliśmy. To jesteśmy wielcy. Diament nas wrócił. Jesteśmy wielkości małej wiosce. Nie jesteśmy ścigani przez policję, no bo jak został zrzucony do muzeum jakiś wielki robot, który doszczętnie zniszczył, zabił iluś tam ludzi. No to raczej wszyscy się skupią na tym robocie. Możliwe, że jakieś organizacje rządowe się tym zainteresują, będą próbowały zatuszować całą sprawę i wziąć ją w swoje ręce, więc oczywiście wszystkie niższej kategorii przestępstwa, wszystko to oczywiście w takich sytuacjach znika, tak jest zatuszowywane razem z tym, z całą resztą. Jest zatuszowane dla opinii publicznej, dlatego tacy ludzie najczęściej, my nawet o tym nie wiemy, ale mogą się dziać takie różne rzeczy. Może nie na taką skalę. Ale różne rzeczy się dzieją. A, tak to, aha, no tak, to był ostatni ending. A tak, no tak. Kurczę, aż się zagrałem, tutaj się zagadałem, a i tak jestem taki śpiący, że w ogóle masakra. Dziękuję za uwagę. Cześć, do następnego.